Siemanko widzowie, z tej strony KrokodylYT, a tutaj jest autobus, w którym dzisiaj będziemy musieli uciec przed policją. Będziemy musieli wytrwać z policją, gdzie aż 10 minut w jednym z poprzednich odcinków nie udało mi się tego bardzo trudnego wyzwania, ale miejmy nadzieję, że dzisiaj się uda. Jednak autobus jest cięższy, więc ciężkość idzie za łatwością przepychania, więc raczej będę miał. Zaczynamy za 3, 2, 1, start. Oj. Będę musiał się naprawić. Bo ten... O nie. Policja. Tu jest policja już? Tu też jest już policja. Muszę szybko jechać. Stromy pagórek. Wykorzystałem go do zatrzymania. Udaje mi się, udaje mi się. Przetrwam, przetrwam. Czy wy to widzicie? To z łatwością przepycha wszystko, więc ja wytrwam te chyba te 10 minut, ale to bardzo łatwo. Nie no, oni są w stanie zatrzymać autobus. Oj, oj. Prawie bym walnął. Uciekaj, uciekaj. Oj. Uda mi się, uda mi się. XD. Dzięki. Ja chcę zawrócić.
I wjadę może na górę. Może to coś da. Zjeżdżam, zjeżdżam. Dobra, trzeba się naprawić. Mogę się naprawić, prawda? Tak mogę. Oj. Chociaż zniknęł. Uciekam. Uciekam. Uciekam, uciekam, widzowie, ja uciekam. Ja chyba nie mam prawej opony. Oj, nie mam prawej opony. Jakoś jadę. Dzięki, że mnie pchacie albo coś. No to do tyłu. I do przodu. Mogę się naprawić? Tak, mogę się naprawić chyba. Ile minęło? 5 minut, czyli na stówę mogę się naprawić. Gdzie ja wchodzę? Tu. Ej, repę. Jeszcze raz, bo się nie naprawiłem. O, widzowie, widzicie to? Papa, policja. Papa.
No, żeby o mnie chociaż się otarli. Mogę się naprawić? Ta, mogę, minuta minęła, więc mogę. Oj. O. Udało się? Coś się udało? Uda się? Chyba. Jest, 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 jest. Jest, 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 jest. Do tunelu, do tunelu, do tunelu. Do tunelu. O, dzięki, dzięki, dzięki. Sami sobie zaszkodzili po części. Ja sobie też. Nara. Nara czy coś? Policja tam jest. Chyba mi się uda. Widzowie, chyba mi się uda. Minuta, 40, minuta, minuta, minuta 35. Widzowie, minuta 35 minęła.
Minuta 35, widzowie. Lecę tutaj dalej przez autostradę. Dobrze, dobrze, że ja tam na dole, na dół nie pojechałem. Tam też było zepsute, widzę. Szybko. 14 sekund. Widziałem 14 sekund. Hashtag 14 sekund, sekretny hashtag, widzowie. Hashtag 14 sekund. Ludzie, panie! Hashtag koniec, to już nie jest sekretny hashtag. Koniec, udało nam się, 10 minut. Au! Czy coś. Dobra, widzowie, życzę wam miłych wakacji również. W sumie za niedługo chyba koniec będzie, ale no więc życzę wam miłych wakacji. I życzę wam, żebyście powiedzieli znajomym o mnie i żeby mnie zasubskrybowali ci znajomi. Mi. Dobra, to widzowie, dziękuję, że ogląda. A zapomniałem prawie. Sub i like. Hashtag sub i like wpiszcie jeszcze i sub i like dawajcie. Więc widzowie, nara.